Dawno, dawno temu, pośród surowych krain północy,
żył sobie stary wieśniak imieniem Bjorn.
Wśród swoich pobratymców Wikingów uchodził za dziwaka,
samotnika, który wolał huczne biesiady i krwawe wyprawy na rzecz cichej kontemplacji natury i gwiazd. Bjorn bowiem nosił w sobie tajemnicę, wiedzę starożytną jak same góry i głęboką
jak ocean, był świadkiem narodzin świata.
W chwili, gdy chaos ustąpił miejsca porządkowi, a ziemia wyłoniła się z morskich
głębin, widział, jak ląd oddziela się od wód, jak niebo rozciąga się nad horyzontem,
a pierwsze promienie słońca rozświetlają mrok.
Był świadkiem wielkiego rozdzielenia, gdy jasność oddzieliła się od ciemności.
Brzydota od piękna, a dobro od zła.
Ta wiedza ciężarem spoczywała na jego barkach,
odróżniając go od pozostałych krainie mrocznej i surowej, gdzie wiatr huczał pośród fiordów, a morze szalało w gniewie. Żyli ludzie odważni, wojownicy z północy, ich serca twarde jak skała, ich duch niezłomny w swej mocy. A long time ago in a land of myth and legend, where heroes fought with courage and vengeance, their swords gleamed bright, their voices rang out clear, a song of battle, a song of fear. Na drakkarach płynęli przez morza i oceany, szukając ziemi nowej bogactwa i walczyli z wrogami. Bronili swoich rodzin, ich imiona zapisane w runach i legendach powodzi.